I nakładamy na łyżkę 2/3, nie więcej, bo potem, no to o właśnie, bo to już jest przeładowana łyżka, zdecydowanie. Ponieważ jest to krem, więc ona nie zsunęła się z tej zupy, nie wpadła do talerza i nie chlustnęła na strój. Tylko dlatego właśnie, że jest takiej gęstej konsystencji. Ale tak, zupę nakładamy do 2/3 łyżki. Ale no nie oblizujmy palców, nie. A tak <laughs> po prostu Wiktor jest obłędny. <laughs>
Ale skwareczki. Jest, jest.
O matko.
Ale dzisiaj trójka będzie. Dziękujemy.
No, było dużo wpadek, popełnili całą masę faux pas. Każdy potrafi zjeść. Chodzi o to, żeby jednak móc się też zachować w towarzystwie, bo my stosujemy te zasady po to, żeby okazać szacunek innym ludziom. Dla mnie najgorzej wypadł Wiktor, bo to dojadanie z cudzych talerzy, takie wręcz wyskrobywanie tych resztek, to naprawdę wołało o pomstę do nieba. No nie robi się takich rzeczy, dlatego w mojej ocenie Wiktor wypadł przy stole najsłabiej.